Trzydzieste już letnie Igrzyska Olimpijskie generują wielki ruch kołowy w Londynie. Szczególnie niezadowoleni z tej sytuacji są taksówkarze.
They're gonna work until Friday, and then there's gonna be carnage.
Wszyscy pracują do piątku, a w piątek to już będzie masakra. Ruch będzie zakorkowany w całym centrum Londynu. Lepiej jest chodzić na piechotę.
They haven't really thought about where the traffic's gonna go.
Dopóki będzie cała ta olimpijska impreza, będziemy cierpieć, czyli aż do dwunastego sierpnia.
All the Olympic fans who can get around London and suffer, and it will suffer till the twelfth of August.
Jedyną drogą pokonania korków są rowery, które dostępne są za małą opłatą w każdej części miasta.
Está muy padre, este, estuvimos en París, las rentamos, este, y
Wypróbowaliśmy rowery we Francji i zauważyliśmy, że to najszybszy sposób przemieszczania się.
más rápido que normal. En la mañana traíamos vehículo y estaba muy congestionado, preferimos andar en bicicleta.
Tak samo tutaj po przyjeździe zdaliśmy sobie sprawę, że na rowerach jest szybciej. Władze wcześniej poinformowały Londyńczyków o ograniczeniach, ale wielu się nie dostosowało. Inną opcją na dotarcie na czas na olimpijskie zmagania jest londyńskie metro.
Soy chileno, me llamo Juan Francisco Cox y estoy hace unos diez meses aquí haciendo un máster en realización de documentales aquí en Londres, así que muy contento, ya estábamos esperando hace rato que llegara el verano y llegó.
Jakiś czas temu dowiedzieliśmy się o korkach z powodu olimpiady i oczywiście metro jest najszybszym sposobem na unikanie ich. Nawet prezydent Międzynarodowego Komitetu Olimpijskiego musiał zejść do podziemia, aby dostać się do wioski olimpijskiej.